Teraz rusza wspólnota podgórsko-wielicka, podobnoć w dwóch podgrupach A i B, żeby chyba mogło być po sto pięćdziesiąt, nawet widzę, że jednak małe dzieci też jadą, tylko że pod opieką rodziców, więc widzę, że tu te obostrzenia są tak tylko częściowo przestrzegane, czyli na upartego może bym się był w stanie załapać, gdybym bardzo się starał. No. A teraz jest druga grupa, grupa, grupa B. Ta grupa A chyba nie była zbyt liczna. A może to jest <laughs> nawet jeszcze dopiero teraz grupa A, a tamta jest jakaś, jakaś jeszcze. Nie, nie, to chyba jest grupa B, dlatego grupa A prawdopodobnie jest mniej liczna. Tutaj aż tak dokładnie to wszystko nie jest chyba wyliczone. Rusza ambulans, prawda?
My mamy tutaj taką,
A teraz pierwsza pielgrzymka, czwarta wspólnota Nowohucka.
jakbyście bracia, siostry z nowej huty tutaj trochę w naszą stronę, mamy taką poranną gimnastykę. To w ramach, w ramach tej porannej gimnastyki zachęcam do włączania się, dobra?
Nowohucka tu jest grupa, więc, więc ja ją tylko tak ogólnie pokażę, bo mi się kończy miejsce na, na komórce.
Je, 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 tak to było? Mamy taki tutaj ten i zaraz popatrzcie chwilę, a potem będziemy się jakoś razem łączyć, dobra?
No, no to, no to by było na, na razie na tyle.
Je, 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 je.
I nie wiem, kto tu dzisiaj dzieci jeszcze są. To już chyba koniec. Jeszcze jedna grupa tam z tyłu została, jakaś jedna. Amen.